Widzowie, zmieniłam miejsce poza filmem. Przed nagraniem zmieniłam miejsce domu i trochę tutaj porobiłam. Zobaczcie, jak mi to ładnie wyszło. Tutaj będzie wejście. I widzowie, mamy problem. Bo jak wróciłam, bo byłam po drewno, to widziałam wieżę pillagerów. Więc będziemy musieli do nich pójść. Tylko kiedy? No dobra, widzowie, narażam się chyba. Albo nie, ja nie chcę. Noc się robi ogólnie. Sorka, widzowie, że wam nie pokazałam, jak robiłam ten dom. Tylko po prostu chciałam wam zostawić takie ciekawsze rzeczy. Widzowie, oczywiście zasubskrybujcie ten kanał. Zostawcie łapkę w górę. Widzowie, to będzie jeden z dłuższych odcinków, które nagrałam na kanale. Więc będzie ciekawie. Tutaj mamy tak pięknie. Patrzcie. Tap, tap, tap. To ktoś jest na tabie? Nie. Bo tutaj nie można włączyć taba. Nie, no nie ma nikogo na tabie. Ja jestem głupia, bo ja sama gram. Dobra. Widzowie. Oczywiście to będzie miał okna ten mój dom. Będzie miał okna. Czemu by nie miałby mieć okien? Okej. Będę musiała pójść. Ała. Tutaj będzie jedno piętro. Tylko to zrobię z półpłytek. Tylko nie mam. Będę musiała pójść po więcej drewna. Zasubskrybujcie ten kanał i dajcie łapkę w górę. Lecimy po 20 tysięcy. Po 20 tysięcy. Nie. Po... Wiecie, jak to się nazywało? 20 subów. Wiem, że mało, ale ważne, że będzie. To hop. To niszczymy.
Widzowie, widzimy się, jak pójdę po więcej drewna. Pa. Dobra, widzowie, postanowiłam, że idę zaatakować pillagerów. Wiem, że robię to ryzykownie. Wiem, że zginę. Ale muszę ich zabić, bo ja nie mogę zbierać normalnie drewna. Wiecie, widzowie, o co mi chodzi. Tam pewnie golem jest uwięziony. Ciekawe, czy są to w ogóle pillagerowie, bo ja się trochę boję. No przepraszam, boję się. A, zacina. Uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. A, widzowie, pomocy, ja się boję. Boję się, boję się, boję się, boję się, boję. A, boję się. Wy, widzowie, nawet nie wiecie, jaki to jest stres. Wy nawet nie wiecie. Zjem sobie. Ojej, widzowie. Ja się tak zesrałam. Niczym. Miała słodkie sny, lata 80., a ja i ty. Ja się tak boję. Wy nawet nie wiecie. Ciężko jest tak pod presją walczyć. Widzowie, nawet nie wiecie, się tak zesrałam. Jakąś tarczę by się przydało.
Chodź tu, bruku. Od razu dwie sobie zrobię. Że jak jedno mi się skończy. Dobra, robię to tak. Dobra, odkładam najbardziej potrzebne mi itemy. 9. Nie, ciebie to. Ojej, widzowie, ja się tak boję walczyć, że wy nawet nie wiecie. Ojej. Seriously? Dobra, robimy kolejną skrzynkę. Piąszy ma tego typu. Nie wiem, czy to hash drop. Okej. Okej, idziemy do nich. Szkoda, że nie mam żadnej zbroi, ale. Boję się tak. Na shifcie, na shifcie, na shifcie, na shifcie, żeby nie zobaczyli. Dobra, idziemy, nie cyckamy się, idziemy, idziemy, idziemy.
Chodź, golem. Golem! Dobrze, golem. Dobra, widzowie, to chyba się uda. Chodźcie, armia golemów, idziemy na nich, idziemy! Ty, golemy, chyba ich nie ma, ale fajnie. Ty, chyba tu nie ma. O, ja się tak boję. Widzę? No dobrze, dobrze. Okej, widzowie. Idziemy chyba ich podbić. Chodź, golemu. Tu jest, nie ma ich, tu nie ma. 10. Jest, widzowie, udało się. Ała. No i w taki sposób zginęłam. Okej. Ja idę po itemy, ścinam drewno i się widzimy. Dobra, widzowie. Tutaj była noc, pokonaliśmy. Golemy mi pomogły, jak widzieliście. Nie zawiodłam się na nich w ogóle. Tutaj zostawiłam jedzenie. Nie wiem czemu. I tutaj sobie to odłożę. Dodaję tak jak miałam, jakby co.
Okej, trzeba tutaj. Drewno zostawiam, ciebie też drewno zostawiam, ciebie zużyję. Okej. Okej, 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 okej. Wybudowana z chęci. Robimy to razem, chociaż każdy z nas to Unie. Być wielki. Wybudowana z chęci. Z chęci. Robimy to razem, chociaż każdy z nas to dżęży. Bo każdy z nas to dżęży. O, nie ma. A, serko widzowie. Okej, widzowie, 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 widzowie. Hop, jemy, jemy, jemy. Am, niam, niam, niam. Przepaliło nam się. A tutaj jest moje żarełko, czy nie? Jest. To przerabiamy. Ciebie też trzeba przerobić. Już chwilka, widzowie. Dobra, 15, okej. Tutaj mamy tego stek 53. Hop, hop, hop. A już. Wiecie, po co mi to drewno? Żeby zrobić... To będzie ładnie wyglądać, ale mogłam tego nie przemienić. No ja jestem głupia. <gasps> Nic nie mówiłam. Nie, ciebie damy tu, a ciebie tu. Okej. Trzeba zrobić pół płotki. 3, 2. 36 chyba wystarczy. Okej.
Hop, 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 hop. Robimy to. Ja tu zrobię sufit, widzowie, i się widzimy. Dobrze, widzowie. Pokażę wam tutaj, co zrobiłam. Tutaj nie miało tego być. Tu patrzcie, co tutaj zrobiłam ładne. Tak po prostu. A tutaj mamy schody. A podłogę chyba w następnym odcinku. Ale w następnym odcinku zrobimy też kopalnię. Proszę. Pa! Pa, pa! Dobra, żart. Jeszcze troszkę tutaj. Zmienię troszkę podłogi. Hop, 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 hop. Nie, tego nie zniszczymy. Dopóki mi się drewno nie skończy, a ja tutaj. Dobra. Mam. No to drewno mi się szybko skończy. 5, 4, 3, 2, 1. Dobrze, widzowie. Tutaj resztę sobie zalepimy tym. Okej. I ja już kończę. Pa!